Dzień dobry, cześć kochani. Mam nadzieję, że tragedii z dźwiękiem nie będzie. Będę sprawdzać teraz nowy program do renderowania filmów, więc może ten dźwięk będzie trochę lepszy. Chodzi mi o to, że jestem bez mikrofonu. Wiecie, jadę do miasta sama, a wiecie, że upośledzona Karolina, wybaczcie za to stwierdzenie, ale taka jest prawda. Do tej pory prawka nie zrobiła, więc idę na busa. Potem już wracam z mężem, bo długo by opowiadać. Poczekajcie, niech to głośne auto przejedzie. Okej, pojechało. Słuchajcie, plan jest taki, że muszę dzisiaj zajść do Sinsay, do Pepco, do Apartu, do Yes, do Trzech Jubilerów, do Douglasa, do Rossmanna, do Hebe, do Księgowej, do banku. Czekajcie, tworzę sobie historię drogi, apteki i kończę na Lidlu. O właśnie, kończę na Lidlu. Do Lidla bym chciała, jeszcze do Lumpeksu. Do Lidla bym chciała tak dojść koło godziny po 13 najlepiej, bo wtedy podjedzie mój mąż. Zgarnie wszystkie zakupy, <laughs> zapłaci za nie. Albo ja zapłacę, ale wolałabym, żeby szybciej przyjechał, żeby on zapłacił. I <laughs> tak, no co, trzeba sobie jakoś radzić w życiu. Przyjedzie z dziećmi i jedziemy wszyscy na obiad i po obiedzie wracamy do domu, więc jest taki plan. Ja chciałam bardzo wyrwać się sama, więc wcale mi nie zależało na tym, żeby Jezu, żeby dzisiaj nie jechać busem, żeby ktoś mnie zawiózł, żeby było wygodniej. Nie, bo ja potrzebuję być sama. Kartkę urodzinową dla mamy muszę kupić, bo kupiłam jej fenomenalny prezent. Sama bym taki chciała, ale kupiłam mojej mamie. Przyjdzie 10 września. Więc jeszcze chwila, ale 10 września są urodziny mojego męża. Co prawda już go powiadomiłam, że organizujemy je 12 w piątek, bo mam trochę jeszcze większych planów i chciałabym nie tylko dać prezent, tylko coś zrobić. A piątek będzie lepszym dniem, bo już nigdzie po południu nie gonimy. Wiecie, o co chodzi? Ech, zdyszałam się. A niby tyle, Karolino, ćwiczysz, no. Niedługo 7 lat będzie. A tutaj gadanie, trzymanie telefonu i chodzenie działa swoje. Zobaczymy, ile dzisiaj kroków zrobię. Wczoraj pobito poprzedni rekord. Świetna robota, wspaniale. Jakaś odznaka na zegarek mi przyszła. Dobra, uciekam. Nie ma co przedłużać. Będę nagrywała, jak wrócę do domu, co udało mi się kupić, jak uda mi się kupić oczywiście. No, więc tak. Trzymajcie kciuki najbardziej za to, żeby udało mi się kupić prezent dla męża, bo to jest dzisiaj najistotniejsze. A swoją drogą, czemu nie patrzę na zegarki i nie chcę kupić zegarka? Bo o to też pytaliście. Dlatego, że mój mąż na każde Boże Narodzenie dostaje ode mnie zegarek. W tej chwili w kolekcji ma 9 i myślę, że wystarczy. Po prostu nie chcę się powtarzać się i zachować tą tradycję świąteczną, Więc nie chcę, żeby to był zegarek. Będę szukała czegoś innego. Dobra, tu już jest hałas, ja już jestem na przystanku. Trzymajcie się, do później. Okej, świeca się już jak psu jajca, ale już o tej porze musicie mi to wybaczyć. Słuchajcie, wróciliśmy. Nagrywam cały czas bez mikrofonu, dlatego że bardzo chcę ten film obrobić w innym programie i muszę sprawdzić, jak będzie działała, jak będzie dźwięk brzmiał no bez mikrofonu po prostu. Więc jeżeli dźwięk jest beznadziejny w tym filmie, to mi to wybaczcie, wrócę do mikrofonu od następnych, bo po prostu, słuchajcie, jakość nagrania jest fantastyczna i w momencie, kiedy renderuję ten film, ta jakość się obniża i dlatego Wy tak beznadziejnie słyszycie. I zorientowałam się dopiero, że to jest tak naprawdę wina programu do obróbki filmów, a nie samego sprzętu, którym nagrywam. Dobra, to jedna kwestia. Druga kwestia jest taka, że mam na sobie spodnie od piżamy, dobrze widzicie, które zaraz idą do prania, dlatego że wpadłam do domu, bardzo chciałam porozkładać zakupy i było mi mega niewygodnie w dżinsach, marynarka już za mną wisi, dlatego jestem w spodniach od piżamy. Teraz o czym marzę, to jest tylko prysznic, zmycie makijażu, ubranie się w świeżą piżamkę. Tak, dobrze słyszycie, piżamkę, ale taką, wiecie, podomową, takie... Moja piżama tak naprawdę to jest koszulka męża plus takie dresowe spodnie z H&M-u, więc tak wygląda moja piżamka, więc jakby ktoś przyszedł, ja jestem po prostu na luzie ubrana, natomiast właśnie ja lubię też w tym spać, ale dzisiaj po prostu chciałabym już tak popołudnie spędzić, tak sobie pochodzić. Słuchajcie, mogę Wam powiedzieć tak, zrobiłam dzisiaj 19 tysięcy kroków, zaraz Wam to pokażę, tylko chwila. A niech to idzie. 19 499 dokładnie, więc do 20 tysięcy dobiję na bank. Przeszłam po prostu pół miasta, pozałatwiałam masę spraw. W ogóle co najlepsze, powiem Wam, poszłam w tenisówkach na boso, nabawiłam się po drodze odcisków, bo przeszłam jednak trochę i musiałam sobie kupić skarpetki w Sinsay, które mam na sobie, 3 pak taki, więc zaraz Wam resztę pokażę. Wszystkie zakupy się udały, w ogóle nie kupiłam dla męża tego, co planowałam, tylko kupiłam zupełnie inne rzeczy, nie będę o nich mówić głośno, ale wszystko Wam pokażę, bo mąż ma zakaz oglądania tego filmu. I trochę pierdół jeszcze pokupowałam wszędzie, gdzie chciałam. Byłam też w banku, byłam u księgowej, byłam w aptece, tych rzeczy Wam nie pokazuję ani nie pokazywałam. Wychodząc, słuchajcie, z Rossmanna w plazie w Zgorzelcu, spotkałam moją Wickę, nawet przepraszam kochana, jeżeli to oglądasz, bo zapomniałam absolutnie, jak masz na imię, która była z mężem, która mieszka w Niemczech i teraz się przeprowadza w moje okolice. Więc tak, to po prostu naprawdę, ona mówi, że przyciągnęła jakby mnie i chyba coś w tym jest, bo ja jestem bardzo rzadko tak po tych galeriach łażę, bardzo rzadko, a dzisiaj się wybrałam, no i taki traf, bardzo mi miło, zrobiłyśmy sobie wspólne zdjęcie, więc pozdrawiam serdecznie. Było bardzo przyjemnie. Ja zawsze jestem zakłopotana, jak takie sytuacje się dzieją, ale tak na dobrą sprawę bardzo się z nich cieszę. Dobra, teraz po kolei. Byłam tak naprawdę w trzech Rossmannach i nie wiem co z którego, ale co za różnica. Pokażę Wam, co kupiłam. Wpadłam do Rossmanna już na sam koniec trzeciego Rossmanna po drodze.
I dobrze, że tam wpadłam, bo był kosz, wszystko po 5 zł, 4,99. Nie było za dużo produktów, które mnie interesowały, ale wzięłam maskę mojej mamie, Crema Midolo. Nie mam pojęcia w ogóle, co to jest za firma. To jest olbrzymia maska litrowa. I słuchajcie, specjalnie opracowana formuła maski bogata jest w peptydy, witaminy i sole mineralne pochodzące z kiełków pszenicy i z wyciągu z bambusa. To doskonały roślinny zamiennik dla kuracji z placentą. Nie wiem, co to jest. Maska przeznaczona jest do włosów rozjaśnianych, farbowanych i po trwałej ondulacji. Sprawia, że włosy stają się miękkie i bardziej odporne na uszkodzenia. Więc trzeba zostawić na kilka minut na umyte włosy. Moja mama cały czas narzeka na jakość swoich włosów, że są za suche i tak dalej, więc myślę, że jej się przyda. A sobie w tej promocji za 5 zł wzięłam taki peeling do ciała. Peeling do ciała Flowers and Amber. Po prostu wmasuj niewielką ilość peelingu w wilgotną skórę, następnie spłucz. Zaraz to użyję. Więc taki peeling za 5 zyla. Kupiłam sobie maskę, która, wiecie co, do wszystkiego mam paragony, więc będę Wam mówić. Maska kosztowała 11,49. Nie, nieprawda, bo to nie ta firma. 4,99 ta maseczka kosztowała. Po prostu byłam ciekawa. Jest to maska z kolagenem i z aloesem. Maska w płachcie, oczywiście trafia do lodówki. Wzięłam takie dwie małe bomby. Chciałam powiedzieć, że dla dzieci, ale już Ignacemu nie kupuję, bo jego to w ogóle nie interesuje. Kosztowały złoty 99 za sztukę, takie wiecie, do kąpieli musujące. I sobie plasterki na wypryski, bo mi się skończyła, właśnie na ten wyprysk by się przydało, a one są najlepsze. A że wcześniej byłam w Hebe, to wzięłam też z Hebe, ale nieważne, byłam w Rossmannie, to wzięłam też te i to one kosztują 11,49. Te kapsułki, tak jak mówiłam, po złoty 99, a te maska i peeling po 4,99. Odkładam torbę z zakupami męża. Powiem Wam, że wybrałam kilka rzeczy zamiast jednej i opowiadałam Wam, czemu nie zegarek i tak dalej. Dobra, pokazuję dalej. Mimo że moja mama będzie to oglądać, tą rzecz mogę pokazać. W Pepco, słuchajcie, wzięłam kartkę na urodziny. Bardzo ładna, bardzo mi się spodobała, więc ją wzięłam. Kartka kosztowała 3,50. W Pepco, próbuję znaleźć, co ja wzięłam w Pepco, żeby to było po kolei, bo ja mam w jednej torbie, bo ze swoimi torbami chodzę. Jestem eko, słuchajcie, pod tym względem. Koszulkę nocną dla Łucji, ona nie lubi psiego patrolu, natomiast kosztowała 10 zł, więc mówię, będziesz po prostu w niej spać na 1,28 m. Taka koszulka nocna, ona nie lubi piżam, tylko lubi koszulki nocne, więc zadychę, no proszę Was, zadyszkę. Koszulka nocna, wzięłam też, czekajcie, Deichmana odłożę. W Pepco wzięłam na 1,34 m, troszkę duże mi się wydają, ale zobaczymy. 3 pak majteczek dla Łucji, takich bardziej zabudowanych i cieplejszych za 12 zł oraz 3 pak majteczek, takich już zwykłych, które na co dzień nosi, też po 12 zł. O tak to już nie 3. Tu są 4 pary. O widzicie, tam 3, tu 4, to już zwykłe majtuśki po prostu.
Więc takie dla Łucji. Dla Ignasia wzięłam najprostsze tenisówki, tak jak mówiłam Wam, że muszę kupić. Rozmiar 41. Chodzi o to, że oni przebierają buty po szkole. I te, które nosi teraz na przebranie, chciałby mieć na WF, a w tych będzie chodził, bo miałam mu kupić na WF, ale stwierdził, że będzie odwrotnie. Zwykłe, najzwyklejsze tenisówki za śmieszną cenę 20 zł. Dobra, czy ja niczego tu nie niszczę rzucając. Czy w tym Pepco jeszcze coś było? W Pepco była parasolka. Tak, słuchajcie, zaczęło padać jak szłam i przestało jak wyszłam, więc kupiłam sobie parasolkę taką małą do torebki, nieważne jaki kolor, po prostu wzięłam. I ona kosztowała 15 zł. Czy to wszystko? Parasol, majtki, majtki, koszulka i kartka z życzeniami. Tak, to wszystko w Pepco. W Pepco, poczekajcie, to może podsumujmy. To nie. W Rossmannie zapłaciłam 201,41, tak chciałam powiedzieć, bo kupiłam jeszcze coś dla męża. W cenie 159,99 w promocji, słuchajcie, z 230. Zobacz. I dlatego dałam 201,41. W Pepco zapłaciłam 52,50. Później mamy znowu Pepco. A, bo tak, bo ja wróciłam, zapłaciłam 52,50, a potem wróciłam jeszcze po tenisówki za 20 zł, bo je zobaczyłam przy wyjściu. Tutaj mam jeszcze paragon z Sinsay. Tak, z Sinsay 24,97, a w Sinsay kupiłam tak, takie dwie spineczki dla Łucji, bo to są kotki, a to kotki i pieski są zawsze po prostu top, top. Sobie wzięłam taką spinkę, połamała mi się spinka, którą spinam włosy tak po prostu, po domu nawet jak latam. 4,99 taka spinka. W Sinsay wzięłam sobie właśnie te skarpetki, które otworzyłam i te najciemniejsze mam na sobie. O, w takich odcieniach, z falbanką. Cena ich to 15,99, rozmiar 39,41. Później mamy paragon z Hebe 33,97. Więc w Hebe kupiłam takie plasterki na wypryski, bo stwierdziłam, że muszę sprawdzić, co to będą za plastry i czy działać będą. Plasterki kosztowały 14,99, a drugie 13,99, więc nie wiem, które ile, bo wzięłam jedne takie i jedne czarne gwiazdki, więc plasterki na wypryski. W Hebe wzięłam jeszcze płatki kosmetyczne. Takie płatki kosmetyczne. I nie wiem, gdzie ja wzięłam i gdzie ja to wzięłam. To jest 10 sztuk podpasek.
No kurczę, nie pamiętam, w którym sklepie z tej firmy wzięłam. Ja je wzięłam, słuchajcie, awaryjnie, na wszelki wypadek, bo okazało się, łażąc gdzieś, że dostałam okres. Byłam trochę przygotowana, nie tak, że w ogóle, ale sobie myślałam, takie fajne tampony w domu, nie chcę kupować nowych, wezmę sobie podpaski. A potem się okazało, że w ogóle ich nie otworzyłam, bo jak poszłam do łazienki w galerii, to okazało się, że ja w torebce noszę zapasowego tampona zawsze, więc nie były mi potrzebne, więc takie po prostu, takie zaskoczenie. A w Rossmannie wzięłam jeszcze mleczko czekoladowe dla Łucji, bo tu mam jeszcze jeden paragon, bo mówiłam, że kilka razy byłam w Rossmannie. Tu mam paragon, o tu wzięłam te podpaski. Po 24,56 te podpaski, plus tam mleczko chyba. I wzięłam konturówkę gdzieś, też nie pamiętam w jakim sklepie, z Lovely, ale tak mi się kolor spodobał, perfekcyjny kolor po prostu. Kredka do ust w kolorku, no i jak się nazywa ten kolor? Wiecie co? No nie wiem. Nie wiem, gdzie jest kolor. Zabijcie mnie, nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem. Jest przepiękny, zgaszony róż. Coś podobnego jak mam na ustach, a właśnie taka mi się wykończyła. No i dobra, teraz przejdźmy do gwoździa programu. Więc dla męża znalazłam w Rossmannie zapach, który on, dodam napisy, kiedyś kochał bardzo, bardzo, a nie używał go już masakrycznie długo. Jak ja go zobaczyłam w tej bombowej promocji, od razu go wzięłam. A miałam kupić w Douglasie Pradę, tą nową, co reklamuje ten Tommy. Wiecie, co Spidermanem jest? No chyba tak, taka zielona butelka. Nawet mam ją na ręce. Pięknie pachnie. I chciałam za nią dać ponad 600 zł, ale kupiłam coś innego. Tak się zastanawiałam, czy brać, czy nie brać. Mówię, dobra, pochodzę jeszcze. No i po drodze wpadłam do jednego ze sklepów, który nie wiem, jak się nazywa. Kupiłam koszulkę Hunter. Piękny kolor. Bardzo mi się podoba. Proszę. W super cenie 89,99. Tak, poczekajcie, złożę. Więc to jest pierwsza rzecz. Potem szłam dalej, szłam dalej. Zaraz, bo to jest taki mały dodatek. I weszłam do Half Price. Tam znalazłam super portfel, że ja wcześniej tego nie wymyśliłam. O taki. Świetny portfel. Za 2 stówki. 200. Tam kupiłam też taki mały dodatek do prezentu. No nie wiem, 8 zł chyba. Za 80 zł.
Kupiłam bokserki jeszcze Pierre Cardin. A to jest ten zapach z Rossmanna. Tak. No i mam składowy prezent. Dodatkowo, słuchajcie, dodatkowo byłam w sushi barze, zamówiłam na piątek, mimo że mój mąż ma urodziny w środę, ale robimy je w piątek. Taki ogromny set sushi, żebym nic nie musiała gotować, żebyśmy na cały stół wywalili, bo mój mąż to kocha. I zrobimy surprise, tort, sushi i te prezenty. Myślę, że będzie zadowolony. Ma się czym popsikać, ma się w co ubrać, ma nowy portfel i jeszcze gadki. No co, ładnie wyglądają też, ładnie, ładne opakowanie, nieponiszczone, bo tam różnie w tym Half Price bywa, a te było absolutnie perfekcyjne. Więc mega jestem szczęśliwa, super udało mi się to wszystko. Teraz muszę szybko wszystko skitrać. I to wszystko, kochani, ja się żegnam, muszę wziąć prysznic, muszę się umyć, zero treningu dzisiaj, tylko odpoczynek, błogie lenistwo. Uciekam, kupiłam sobie pyszne piwo zero, jak się nazywa ta firma? Czeskie takie. Jedyne piwo zero, napiszę Wam tutaj, które smakuje moim zdaniem jak piwo, albo ja kocham smak piwa, a ma 0%. Bo wiecie, Lech Zero, ostatnio piłam, bardzo mi smakował ten Miłosław, ale to jest po prostu najlepsze. Żadecki, Żatecki, no nie pamiętam. Dobra, napiszę Wam. To tyle. Trzymajcie się cieplutko, dziękuję Wam serdecznie za dziś. Tak naprawdę to był haul, a nie vlog. Do zobaczenia. Pa! Hej, hej, wróć, to nie wszystko. Przecież Deichmann, czy jak Wy mówicie tam Deichmann, Deutschmann, słyszałam, niektórzy mówią. Dla mnie to jest Deichmann. W Deichmann z firmy Cupcake Couture kupiłam kapcie Łucji do szkoły. Takie zobaczyła i mówi śliczne. Ja mówię, no to cieszę się, że Ci się podobają. Takie urocze za 50 zł kapciuszki do szkoły. Koniec zakupów. To wszystko. Pa!